Cześć wszystkim! Z tej strony Ania z bloga Cytrynowe Drzewo. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować album ciążowy. Jest to album ciążowy w pudełku. Jest w formacie A5 i jest w całości wykonany z kolekcji Together Forever z Lexi Design. Tak jak widzicie, pudełko jest ozdobione jednym arkuszem papieru, jest koronka, jest tekturka, jest napis też tekturkowy. I ja zawsze lubię, jak pudełko nawiązuje trochę do okładki albumu. No i myślę, w tym przypadku tak jest. Tutaj mamy tą samą tekturkę, napis również wykonany tą samą czcionką. Też mamy koronkę, nieco inną, ale jednak jest. Także tak to wygląda. Ok. I teraz wyciągamy album. Ok. Album jest zrobiony na bazie z rosnącym brzuszkiem, czyli kolejne karty jakby rosną razem ze zdjęciami brzuszka mamy. Jak widać, on jest dosyć taki grubaśny, bo pomieści tym razem aż ponad, myślę, 45 zdjęć. Dlatego te kółka też są dosyć duże, żeby po prostu on jeszcze troszkę zwiększy swoją grubość, że jak przyjdą zdjęcia, żeby po prostu on nam się dobrze zamykał. Tutaj mamy jak zwykle wstążeczki, koronki, gdzieś tam nawiązujące kolorystyką do całego albumu. No i na okładce mamy ozdobny papier. Tak jak mówiłam, całość jest zrobiona z kolekcji Lexi Design Together Forever. Mamy tekturki i tekturkowy napis, a tutaj kropeczki emaliowane. Okładka z przodu i z tyłu jest dodatkowo jeszcze zabezpieczona, te dziurki są zabezpieczone nitami. Dobra. I co my tutaj mamy w środku? Pierwsza strona, czyli zaczynamy pierwszy trymestr. Tutaj mamy zapięcie na magnes. Tutaj mamy napis Będziemy rodzicami, a tutaj mamy różne miejsca do wpisania. Tutaj mamy reakcję mamy, reakcję taty. Mamy kalendarzyk, dzień, w którym dowiedzieliśmy się o tobie, czyli zapisujemy, robimy kółeczko albo krzyżyk w danym dniu. Tu wpisujemy, który to jest miesiąc, a tu wpisujemy, który to jest rok. Tak samo mamy, usłyszeliśmy bicie serduszka i dodatkowo mamy jeszcze ozdobny tag. Również można coś wpisać. Dobra, ok, kolejna strona. Tutaj mamy miejsce na pierwsze zdjęcie USG. Tutaj mamy ozdobnego motylka wyciętego z kolekcji, a z góry wyciągamy kalendarzyk i mamy do zaznaczenia planowaną datę porodu.
Kolejna strona. Napis chłopiec czy dziewczynka. Rozwiązujemy wstążeczkę. Tu u góry mamy napis dzień, w którym poznaliśmy Twoją płeć i jak wyciągamy, pokazuje nam się kalendarzyk i również mamy do zaznaczenia, kiedy dowiedzieliśmy się o płci. Oj, teraz nie włożyłam w miejsce. Dobra. I tutaj mamy takie otwierane karty. O, ten kalendarzyk idzie tutaj, tu do tyłu. Tu możemy wkleić zdjęcia USG albo jakieś zdjęcia z reakcją mamy, taty, kiedy dowiedzieli się o płci. Tutaj mamy ozdobny tak. Tutaj mamy do zaznaczenia, czy spodziewamy się chłopca, czy dziewczynki. Kolejna strona. Jest to strona tutaj wycięta z takiej folijki. Ta kieszeń jest wycięta z takiej folijki. Dodatkowo chroni ją tutaj papier z kolekcji. I tutaj mamy różne miejsca też do wpisania. Mamy propozycje imion, mamy zachcianki mamy. Mamy takie miejsce do wpisania tak szybko rośniesz, data, waga, wzrost. Bo dzisiaj już na USG często rodzice dostają właśnie informację, jaka jest waga, jaki wzrost malucha. Tu mamy ozdobny tak, a tutaj mamy taką stronę, taką kartę otwieraną, tutaj nam się zmieszczą fotki. Dodatkowo wszystkie strony tutaj, czy ta, czy ta, czy karty na zdjęcia dostosowane są do formatu zdjęć 9x13, więc jak wkleimy tutaj takie zdjęcie, nic nie musimy go przycinać, ich przycinać. Dobra, kolejna karta. Zaczynamy drugi trymestr. Tutaj mamy wycięte i wklejone taką matę na zdjęcia, a z boku wychodzi nam kolejny kalendarzyk z napisem Poczułam pierwsze ruchy malucha. O, mamy ostrość. Także tak wyglądają te kalendarzyki. One są po bokach też nieco potraktowane tuszem Distress Vintage Photo. Jako że w drugim trymestrze właśnie mniej więcej te ruchy malucha są już wyczuwalne, dlatego tutaj ten kalendarzyk. Kolejna karta to jest list do malucha, w zasadzie nie karta, tylko taki przerywnik. Tutaj mamy również kwiatuszki wycięte z kolekcji. I możemy włożyć list do malucha, który przeczyta za jakiś czas. Ta kopertka też jest zabezpieczona dodatkowo nitami, żeby się po prostu nie porwała, bo to jest taka zwykła koperta o dosyć niewielkiej gramaturze. Kolejna karta z napisem Największe cuda przychodzą zawsze w małych paczuszkach. Tutaj ona nie jest do końca podklejona, żeby weszło nam bez problemu zdjęcie w całości.
Tutaj mamy jeszcze washi tape'a, mamy kropeczkę maliowaną. Tutaj kawałek kartki też z kolekcji. Strona też jest odpinana na magnes. I jak ją otworzymy, tutaj mamy miejsce na fotki. Tutaj nam się otwiera kolejna strona. Nie chcę jej tutaj za bardzo przesuwać, żeby mi się tutaj nic ze stołu nie spadło. Ale tak to wygląda. Ona jest otwierana w ten sposób. Tutaj też mamy serduszka ozdobne i też jest dostosowana do zdjęć 9 na 13. Dobra. Kolejna strona. Tutaj mamy taką kopertkę ozdobną. Ona zawiera w sobie napisy z kolejnych miesięcy. Dodatkowo napis jeszcze brzuszek jak balonik. Poszczególne miesiące, pierwszy i tak do dziewiątego, żeby mama mogła sobie na zdjęcia, które tutaj wejdą, wpisać, że to zdjęcie jest z pierwszego miesiąca, to z trzeciego, to z dziewiątego, a brzuszek jak balonik można sobie wykorzystać gdziekolwiek indziej. Tutaj strona zawiązywana na sznurek. I tak, czemu sama nie wklejam tych miesięcy? Nie wklejam ich dlatego, że po prostu, tak jak Wam mówiłam, te wszystkie maty, dodatki, one są przystosowane do zdjęć 9 na 13. I tutaj jak wkleimy zdjęcie, to już po prostu nie mamy za dużo miejsca na, żeby wkleić dodatkowo ten napis. Jak ja bym go wkleiła i by przyszło zdjęcie, no to byłby ten napis po prostu zaklejony. Dlatego robię to w taki sposób. I tu mamy taką harmonijkę. Harmonijka na 9 zdjęć. Dobra, tutaj zaczynamy już trzeci trymestr i z góry nam wychodzi karta. Też nam się tutaj zmieści fotka z jednej lub z dwóch stron. Tu mamy ozdobne gwiazdki. Kolejna strona. Tutaj mamy nasze przygotowania. Mamy ozdobnego misiaka. Mamy tutaj taką folijkę. To też jest odpinane na magnes. I tutaj mamy taki wodospad, czyli miejsca na jeszcze więcej fotek. Można wkleić fotki z wyboru wózka, ze składania łóżeczka, z malowania pokoiku. I tutaj przedostatnia strona z napisem oczekiwanie tekturkowym. Również mamy tutaj tekturkowe stópki. I mamy maty na zdjęcia. Tutaj mamy 4. Można je wykorzystać jednostronnie lub dwustronnie. Maty też są potraktowane tuszem Distress. I też pomieszczą zdjęcia 9 na 13. Tak jak tutaj widać albo nie widać. Właśnie ta tutaj strona, to miejsce jest wykonane również z tej przezroczystej folii.
I ostatnia już strona z napisem Witaj na świecie maleństwo. Tutaj mamy do wpisania metryczkę, data, godzina, waga, wzrost. I mamy tutaj taką wskazówkę, która nam przytrzymuje te strony. I otwieramy w ten sposób, drugą otwieramy w ten sposób. Tutaj te strony są jakby podklejone od dołu, więc nie widzimy tutaj tego wklejenia. Także mamy miejsce na dodatkowe 5 zdjęć. I ostatnia już strona, napis Kochane maleństwo. Mamy tutaj taką wyciętą ramkę. Tutaj też nie widać, ale tu jest folijka, ta sama, która była tam wcześniej. Tutaj z boku wyciągamy zdjęcie. Znaczy na tą chwilę jest to mata na zdjęcie, ale docelowo będzie to wklejone zdjęcie, po prostu tak się będzie je łatwiej wyciągać. Tutaj mamy jeszcze ozdobne gwiazdki. O, widać troszkę tą folijkę, jak pod światło tutaj, jak światło się tutaj dostaje. A dodatkowo tutaj mamy jeszcze zapięcie na magnes i miejsce na dwa dodatkowe zdjęcia. Także tak to wygląda. I okładka z tyłu, tak jak mówiłam, ta okładka też jest potraktowana tymi nitami, żeby troszkę zabezpieczyć album. Także tak to wygląda. Tak jak widzieliście, album mimo tego, że ma tylko 5 stron, pomieści naprawdę kilkadziesiąt zdjęć, więc myślę, że będzie fajną pamiątką dla rodziców. Według mnie album nadaje się zarówno dla jakby przyszłej dziewczynki czy przyszłego chłopca, bo nie ma dominującego koloru, na przykład różowego czy niebieskiego. Te kolory z kolekcji Together Forever na Lexi Design, one są takie troszkę miętowe, gdzieś tam brązy się pojawiają, troszkę beżów, więc myślę, że są idealne właśnie pod między innymi takie projekty. No i myślę, że na tą chwilę to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się album podoba. Mam nadzieję też, że będzie fajną pamiątką dla rodziców. I trzymajcie się ciepło. Do następnego. Pa, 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 pa.